Siema, z tej strony Weziv. Jeżeli tak przed chwilą zapraszam was na mój drugi kanał, ponieważ jest tam nowy kozacki odcinek. No i na dwieście łapek w górę pojawi się tam jeszcze nowszy odcinek, także zapraszam. Link w opisie oraz w przypiętym komentarzu i teraz najprawdopodobniej w prawym górnym rogu naprawdę kozacki odcinek, także zapraszam. Ponadto zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Każdy komentarz o treści klawiatura serduszkuje. Tysiąc łapek w górę to kolejny odcinek z serii Fortnite Błędy. No i pamiętajcie, aby nie wykorzystywać błędów, ja je wszystkie robię na osobnych trybach w celach rozrywkowych i nie otrzymuję z tego żadnej korzyści. A teraz zapraszam już do filmu. Dobra, a więc generalnie, żeby wykonać ten błąd, musimy sobie pójść na laboratorium Ricka. W sensie na tam miejscówkę, gdzie po prostu jest Rick. Także generalnie, no to jest taki problem, że nie pamiętam dokładnie, gdzie to było, w sensie kojarzę mniej więcej miejsce, ale nie pamiętam, gdzie to na mapie było. No ale dobra, myślę, że zaraz znajdziemy, także dobra. Po pierwsze sobie włączmy tutaj oczywiście solówkę, no i rozpocznijmy gierkę. No i już widzimy się w busie bojowym. Dobra, a więc generalnie już jesteśmy tutaj w lobby. No i z tego co pamiętam, to tutaj chyba była gdzieś tam miejscówka Ricka, chyba to było tutaj. Także dobra, zobaczymy. Musimy generalnie sobie tutaj kupić ten nowy itemek. Jest to itemek krówki, więc generalnie zobaczymy, czy tutaj ten itemek krówki się będzie znajdował. Mam nadzieję. Także dobra, spoko Rick, nie ma problemu. Znajdę zaraz beczki jakieś dla ciebie. Siema, bo ja chciałbym jakieś skrzyneczki ogólnie chociaż ogarnąć, żeby móc sobie ze skrzyneczek zdobyć tego golda. Tutaj żadnej skrzynki dosłownie nie widzę w tym Fortnite, co jest no? Wycofali skrzynki czy o co chodzi? Niesamowite widzowie, pierwsza skrzynka w gierce. Dobra, nie wytrzymam zaraz, to jest już czwarta skrzynka, z której gold nie wyleciał. Ja idę wykonać to wyzwanie, bo widzę, że tego golda to się nie doczekam nigdy. Lecimy na siorbanę. No nie, no i strefa już idzie. Czy, czy mi się wydawało? Może mi się wydawało... A nie, nie wydawało mi się mega. Ile ja tych muszę wziąć? Trzy. A, dobra. To nie tak źle. Tutaj będą trzy. Siema. Mogę golda? Dobra, mamy golda. No to teraz szybko lecimy tym autkiem, wracamy. Nie, to jest żart, to jest żart, to jest żart. To jest w tym momencie żart. Lecimy, widzowie. Szybko do Ricka teraz. Ja już widzowie mam wrażenie, że przez tą moją przejażdżkę to zdobyłem połowę <laughs> wyzwań. Dobra, lecimy widzowie. Jesteśmy widzowie, jesteśmy widzowie u Ricka. No i teraz jedyne co musimy zrobić, no to. Dobra, także lecimy szybko do Ricka. No i dobra. E, siema. I... Czemu ty nie masz... Czemu Rick nie ma tej opcji, żeby użyć rifta tutaj? Dobra, generalnie w tym błędzie chodzi o to, żeby jakby użyć rifta od Ricka, no i potem szybko użyć double jumpa w, przy tym Jakby wiecie, przy tej nowy, przy tym nowym itemku. No i w ten sposób będziemy mogli być niewidzialni, tylko że nie wiem, czemu akurat mój rig nie ma tego, może to wyłączono na razie, nie wiem. No generalnie błąd działa, ale nie wiem, czemu jakby ja nie mam tego, no bo zauważyłem, że no niemożliwe, żeby tak szybko to zostało wyłączone, no bo dosłownie błąd działał godzinę temu, dosłownie godzinę temu, no a teraz już nie działa, także nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, w sensie błąd działa, ale jakby nie wiem, czemu tego rifta nie mogę tam sobie wykorzystać, no ale dobra. Także przejdźmy do kolejnego błędu, który również jest z krówką związany. Dobra, więc generalnie musimy sobie zbudować taką ścianę do góry. Także dobra, zbudujmy sobie ścianę do góry. Na ile chcemy. Także dobra, budujemy. Także dobra, no zbudujmy sobie taką, taka wystarczy. Ej! Dobra, spokojnie. No i teraz musimy aktywować sobie naszą krówkę. No i podejść nią do ściany. No i jeśli ustawimy się pod dobrym kątem, dobra, to będziemy w stanie, jak widzicie, no udawać Spidermana dosłownie. W sensie, no ja w tym momencie udawam Spidermana chyba. Także dosyć fajna opcja. No i generalnie mamy kolejny błąd, oczywiście z krówką związany, ale tego już sam nie wykonam, a za bardzo w nocy nikt nie chce ze mną nagrywać Fortnite błędów. Nie wiem czemu, <laughs> dlatego no generalnie tak średnio. Dobra, więc generalnie do kolejnego błędu również potrzebujemy itemu krówki, także wiecie już, jak go zdobyć. No a teraz już resztę opowiem wam o tym błędzie w tej sekundzie. Dobra, więc generalnie jak macie ten item krówki, no to możecie poudawać troszeczkę Hulka. A dokładniej o co mi chodzi? Generalnie, no to jak macie ten itemek, no to jedyne, co potrzebujecie, no to potrzebujecie mieć powalonego kolegę, no i musicie jakby go podnieść, w sensie nie, że podnieść, że zrespić, tylko podnieść w sensie wziąć na plecy, no i jednocześnie użyć itemu krówki. No i generalnie w tym momencie wasz kolega powinien zostać Hulkiem. W sensie tak jakby, po prostu powinien być jakiś ogromny. No generalnie jest to dosyć ciekawe, no i wygląda to tak z perspektywy naszej i z perspektywy kolegi. No i naprawdę, jak widzicie, z perspektywy jak i naszej, jak i kolegi, wygląda to naprawdę niecodziennie i epicko. Także na serio uważam, że błąd jest mega zabawny i mega epicki, no i w sumie do niego dużo nie potrzebujemy, także naprawdę myślę, że dosyć mega fajna opcja, a teraz zapraszam do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie podobno możemy być zabrani przez U F O w laboratorium, gdzie tego nie powinno być w ogóle, także zobaczymy, przetestujemy to, czy to serio działa, także dobra. Włączamy sobie zwykłe laboratorium, bez customa, najzwyklejsze laboratorium. No i przetestujemy, czy to działa. Na skalistych, tak, na sto procent na skalistych to było. O, no i tutaj sobie U F O lata, także zobaczymy, czy będziemy mogli być zabrani przez U F O, także dobra.
Poczekajmy tutaj chwilę. Może będziemy w stanie być zabrani? To jest generalnie nie dosyć popularne. W sensie, to jest błąd, który nie zależy od nas. My go możemy dobrze wykonać, ale może po prostu on nie zadziałać. W takim sensie, że po prostu, no wiecie, te U F O nie zawsze jakby nas zabiera. To jest w określonym czasie, mogą tutaj być za późno albo za wcześnie. No generalnie tutaj macie nagranie, jak kogoś zabiera z lobby. Możemy przejść do lobby. Go nawet nie ma tutaj. No generalnie to nawet pojechałem na tą samą miejscówkę, znaczy poleciałem, no ale jak widzicie, no to to chyba nic nie dało. No bo chyba musiałem pewnie być wcześniej tutaj albo później, no chyba wcześniej. Także generalnie to na razie żadne U F O mnie stąd nie zabiera, ale jak widzicie nagranie, no to może wam się zdarzyć, że po prostu U F O was zabierze. Jest to taki błąd wizualny w sumie, w sensie jeśli was zabierze, to was tutaj cały czas będzie teleportowało. Także co, generalnie dosyć śmieszny błąd. No mi się akurat nie przytrafił, ale generalnie on jest mega losowy. Ale za to kolejny błąd jest taki, że na przykład z takich szafek nie mamy mnożonych maców, także żeby nie było, że na przykład ten błąd niby w teorii nie działa, chociaż działa, no ale żeby nie było, no to macie <laughs> dodatkowy błąd, że z, te, z tego typu szafek nie, nie są mnożone, znaczy z tej już były, ale z tamtych dwóch nie były. Także z niektórych szafek również na laboratorium nie są mnożone macy, to taka ciekawostka, o, z tej nie były znowu. Dobra, a więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zapraszam was na mój drugi kanał, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu, ponieważ jest tam nowy kozacki odcinek, na który serdecznie zapraszam, no i dwieście łapek w górę pod tamtym odcinkiem, jest to kolejny odcinek na tamtym kanale. Oprócz tego zapraszam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu weziv w sklepie w Fortnite. Każdy komentarz o treści klawiatura serduszkuje. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonem, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!